Organizatorem dzisiejszego pikniku są Białe Orły wraz z władzami dzielnicy Białołęka.
Dzisiaj odbywa się fantastyczne wydarzenie kierowane dla dzieci ze szczególnymi potrzebami i ich rodziców. Jest to niezwykle ważne, żeby tego typu wydarzenia odbywały się jak najczęściej. To jest przejaw naszej troski, że są takie osoby, które wymagają szczególnego ciepła, szczególnego serca, szczególnego zaopiekowania i my o nich nie zapominamy, bo te dzieci, rodzice tych dzieci zasługują na to. Tego typu wydarzenia powinny się odbywać jak najczęściej.
Mieliśmy okazję zrobić zajęcia pokazowe, a po zajęciach mieliśmy wiele atrakcji, takich jak dmuchańce, stoiska dietetyczne, gofry, kurs pierwszej pomocy
Zarówno dzieci, jak i osoby dorosłe były zainteresowane całą tą tematyką, zadawały sporo pytań, ćwiczyły. Dziękujemy serdecznie za zaproszenie. Mamy nadzieję, że to nie było pierwsze i ostatnie zaproszenie, tylko po prostu częściej będziemy się spotykali na różnego rodzaju takich imprezach.
oraz zajęcia gimnastyczne.
Serdecznie zapraszam do udziału w tego typu wydarzeniach. Są Białe Orły, Fruwaj z Orłami. To naprawdę jest doskonała okazja do tego, żeby wyjść z domu, spędzić ten czas wśród innych razem. Fruwaj z Orłami.